Cześć. Dzisiaj Was zabieram na Kalinowszczyznę, na jedną z piękniejszych dzielnic Lublina, która ma bardzo malownicze położenie właśnie wśród wąwozów lessowych. Natomiast nie będę mówił o architekturze, o urbanistyce, o wielkiej płycie, o przestrzeni miejskiej, ani o przyrodzie, chociaż źle. O przyrodzie powiem, a właściwie pokażę Wam miejsce, gdzie płynęła rzeka. Tak, na Kalinowszczyźnie płynęła rzeka. To, co widzicie za moimi plecami, jest to część doliny rzeki, która zaniknęła mniej więcej pod koniec osiemnastego wieku. Spróbujemy pójść odnaleźć jej przebieg, ponieważ prawdopodobnie widać jeszcze miejsce, gdzie był obszar źródliskowy rzeki Muchawiec, bo tak się nazywała. Więc zapraszam na spacer w dolinę na Kalinowszczyźnie w poszukiwaniu zaginionej rzeki Muchawiec.
O rzece Muchawiec na Kalinowszczyźnie dowiedziałem się dosyć przypadkowo, kiedy to oglądałem dokładnie plan Jana Nepomucena Łęckiego z tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku. Moją uwagę zwrócił dziwny ciek wodny, który biegł w kierunku południowym w wąwozie w dzielnicy Kalinowszczyzna. Najbardziej pomocnym okazał się plan wykonany przez Feliksa Bieczyńskiego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku na podstawie starszej mapy z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku, którą pokazywałem wcześniej. Tutaj bardzo dokładnie widać napis rzeka Muchawic oraz jej przebieg. dwadzieścia lat później, bo w roku tysiąc osiemset trzecim, powstała austriacka mapa, na której widzimy rzekę Muchawic, która jest już zdecydowanie krótsza. Na planie z tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku rzeki Muchawic już nie ma. Co mogło być przyczyną zaniku rzeki Muchawiec? Przede wszystkim zmiany warunków wilgotnościowych. Być może długotrwały okres suszy doprowadził właśnie do zaniku tego cieku wodnego. Pamiątką po rzece Muchawiec jest mozaika wykonana na jednym z kolektorów burzowych.